Podnosimy do góry i na pewnej wysokości przekręć. Zastosować przeprost, może być lekko zgięte, to już wasza jakby kwestia kobiecości w tym stylu. I paluszek środkowy w dół. Bardziej na zewnątrz, Ania.
Który?
Bardziej na zewnątrz. Mogę poprawić?
Środkowy, jasne.
Bardziej na zewnątrz.
No.
O, wystarczy.
I środkowy, nie serdeczny.
I środkowy serdeczny, ale nie zgięty.
Środkowy.
Nie zgięty. Bo wszystko fajnie wygląda, ale ja nie wiem, panowie, ocencie.
No.
A teraz, Marcin?
No i fakt, i fakt.
Zaraz.
<laughs>
Kurka.
Dobra.
Wiedziałam, że na ciebie można liczyć.
Więc tutaj ten, ale nie taki zgięty. Tylko sobie potrenować dziewczyny. I teraz trzeba szybko znowu odkręcić dłoń z powrotem. Jakimś tam ese floresy, nie? Żeby to nie było tak i, i bez sensu, nie? Hop i bez sensu. No, no nie, bo, bo jest ręka partnera. Pięć, sześć, siedem, osiem, raz i dwa. Siedem, osiem, raz i dwa. Siedem, osiem, raz i dwa.
W drugą stronę, tak?
Siedem, osiem, raz i dwa. Próbujemy z partnerem.